Drogi personelu, znajdują się tutaj instrukcje, które powiedzą Wam, co zrobić w razie zagrożenia. Co zrobić, gdy obiekt SCP-939 ucieknie. Obiekt SCP-939 został umieszczony w strefie Life Containment Zone do czasu odwołania. Decyzja Rady O5. Strefa zostanie zneutralizowana toksycznym gazem w ciągu następnych 15 minut od wyłomu przechowalni 939. Będzie on wabiony dźwiękiem z głośników z różnych pokoi, tak żeby personel badawczy mógł spokojnie uciec przed wypuszczeniem toksycznego gazu. Obiektowi SCP-049 nigdy nie można ufać. Manipuluje on swoje ofiary sposobem rozmowy, który jest dopasowany do rozmówcy. Przekonuje do swoich wartości, a następnie zaraża dotykiem. Od momentu dotknięcia przez SCP-049 przemiana w SCP-049-2 zależy od woli człowieka. Potrafi trwać nawet do 24 godzin, choć zazwyczaj przyjmuje się 2 minuty. Co zrobić, gdy widzisz osobę zarażoną? Rozstrzelaj, spal ciało, jeżeli to możliwe, a ten, kto został zarażony, już dawno został stracony. Nie słuchaj jej głosu. Nie słuchaj jej głosu. Jeżeli widzisz osobę zarażoną, uciekaj i skontaktuj się z naszymi jednostkami. My załatwimy się tą sprawą.